Bardzo trudno powiedzieć, co się wydarzy. Po pierwsze, decyzja, która wczoraj została podjęta przez radnych, jest decyzją moim zdaniem błędną. Jest decyzją, która spowoduje przejęcie szpitala przez, mniejszy, przez większościowego udziałowca, wszystkich, wszystkich tych sto procent udziałów, a ten większościowy udziałowiec jest udziałowcem, który ma generalnie mniej pieniędzy niż ten mniejszościowy. No, czyli jeżeli mamy, jakaś firma ma kłopoty, no to i, i się ją zostawi z tymi kłopotami temu uboższemu, no to trudno się naprawdę spodziewać, że to jest prosta droga do wyjścia z kłopotów. Ra-, raczej to będzie te kłopoty pogłębiać. Pan starosta Lis nie kryje tego, że jego pomysłem na szpital jest jakby obcinanie tego, tego szpitala po kawałeczku, po to, żeby został taki kadłubek, który po prostu będzie tańszy. No to jest zupełnie jakieś paranoidalne myślenie, bardzo typowe dla ludzi, którzy mają gdzie się leczyć, tak? Ja to już wielokrotnie mówiłem i to jest to samo dzieje się na przykład w Warszawie, tak? Gdzie rządzący nie bardzo się interesują tym, że opieka zdrowotna jest w fatalnym stanie w całej Polsce, dlatego że oni jak coś im się stanie, to są wiezieni do szpitala M S W, tak? Albo jakiegoś innego resortowego, gdzie mają opiekę first and classem, tak? A te, tutaj mieszkańcy Szczecinka mają prawo do dobrej opieki na miejscu i ten ruch, który wczoraj został zrobiony, będzie tą opiekę zdrowotną na wysokim poziomie z całą pewnością ograniczy. Także ja byłem przeciwny temu. Uważam też, że absurdalne jest oddawanie udziałów za pięćdziesiąt groszy udziału, czyli naszych udziałów, które z bilansu zostały wycenione na <clears throat> około dziewięć milionów złotych i jest taka retoryka przede wszystkim starosty Lisa, że one powinny być oddane za darmo, ponieważ one nie są nic warte. Jednocześnie bardzo chce te nic warte udziały przejąć. Oczywiście to jest kłamstwo, to jest nieprawda, one nie są nic warte. To nie jest tak, że jeżeli zadłużenie, które się sumuje, na przykład wynosi trzydzieści pięć milionów, a wartość bilansowa spółki to jest trzydzieści milionów, to znaczy, że, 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 że jest po prostu ten udział, tak naprawdę to jest taki udział śmieciowy. To ja to, żeby zrozumieć, o czym, o czym mówię, o tym tak zwanym goodwillu, to, to, to ja bym chciał podać taki przykład Coca-Coli, tak? Gdybyśmy chcieli wycenić Coca-Colę, to nie możemy powiedzieć, że ona jest na przykład warta, nie wiem, pięćdziesiąt milionów złotych, bo budynki Coca-Coli i, i te wszystkie urządzenia do rozlewania płynu i mieszania, jak się wszystko doda, to to jest warte na przykład, nie wiem, trzydzieści milionów. Ja wiemy dobrze, że Coca-Cola jest warta pewno z pięćdziesiąt miliardów, tak? I, i to jest właśnie to, o czym, o czym, o czym mówię. To jest wartość nie budynków i sprzętu, ale to jest wartość kontraktu, to jest wartość całego, całej logistyki, przygotowania szpitala, całej infrastruktury przygotowanej do zarobkowania pieniędzy. To jest wartość personelu, lekarzy, którzy zostali przez lata zgromadzeni w tym szpitalu, wysokiej klasy specjaliści. To jest wartość zespołu pielęgniarskiego. Notabene jak dzisiaj rozmawiamy, to wszystkim pielęgniarkom i położnym życzę wszystkiego dobrego, ponieważ dzisiaj jest ich święto. Także to jest, to, to, to są rzeczy trudne do wycenienia i żeby mówić o zbyciu udziałów, trzeba wpierw zrobić, powinno się zrobić, uczciwy człowiek powinien zrobić po prostu wycenę biegłego. Tego nie zrobiono i ja uważam, że to jest błąd, który może się odbić czkawką, że tak powiem, obu samorządom, a przede wszystkim zbywającemu te udziały burmistrzowi Rakowi. Uważam, że, że jeszcze raz to mówię, popełnia niewybaczalny błąd, oddając udziały, które wartość tego majątku żeśmy tworzyli przez kilkanaście lat, oddając je teraz za symboliczną złotówkę, tylko dlatego, że chce się pozbyć kłopotu, ponieważ jest sfrustrowany podejściem starosty do niego w tej spółce, czyli takim narzucaniu swojej woli przez większościowego udziałowca. Tak się polityki nie robi. Także w tej sprawie jestem absolutnie przeciwnikiem pana burmistrza Raka, co wcale nie znaczy, że to jest jakiś kryzys nie do zażegnania w Platformie Obywatelskiej czy w mieście.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.